Siemaneczko, witam was mister Boruch, jest to mój dwusetny gameplay z gry Arcanii Gothic cztery. Otóż staram się już robić bardziej profesjonalne filmiki, otóż będę się starał i ten gameplay myślę, żeby powstał wcześniej, ale po prostu miałem pewne komplikacje, z tego was bardzo serdecznie przepraszam. Już więcej nie będę po prostu... Będę po prostu starał się robić gameplay jak najszybciej i jak najlepsze. Otóż w tej grze uległ zmianie bardzo silnik graficzny, jak czego widzicie, system walki jest bardzo zmienny. Yy, co tu dopowiadać? No jest tu bardzo dużo bugów, no niestety zdaje mi się, że więcej niż w Gothicu trójce, ale jak widzimy tutaj mamy i maskę, i pancerz, różne amulety, różne karwasze, sygnety, miecze, tarcze, łuk, oczywiście to co było we wcześniejszych częściach. Oczywiście życie, manę, wytrzymałość. Dobrze, wyposażyliśmy naszego głównego bohatera. Oczywiście nie jest to bezimienny, ale jest to bezimienny i nie jest, no bo bezimienny oczywiście zmienił się bohater. Nie wiem, czy on miał na imię Robar trzeci, nie ma pojęcia, ale fakt faktem zostajemy, dostajemy bohatera bez imienia oczywiście. Otóż no, system walki jest bardzo zmieniony, czego mówi nam sama, sam gameplay z tej gry. Ale otóż gierka jest bardzo zadowalająca, nie wspominając o jego właśnie bugach. Powiększono liczbę umiejętności, dopracowano także jego rozplanowanie i organizację. No tutaj pokażę wam, że gram na wysokich detalach. No oczywiście na rozdziałce tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, bo na Full H D zaczynają być kratki, no i mamy po prostu problemy, także wolałem zmniejszyć. Jak widzicie, za bardzo nie klatkuję.
Znam hasło.
Co takiego?
Wspomnę też o projekcie, który będę organizował z niejakim Kubą
W imieniu Renwicka rzućcie broń.
Ty?
Co?
z YouTube.
Nie takie ma być?
Ja...
Otóż będą różne nagrody typu gry oryginalne, klawiatury, ale to
Natychmiast wpuść mnie do kryjówki buntowników.
Oto klucz.
sami się dowiecie z czasem, nie będę tutaj
Tylko daruj mi życie.
Zjeżdżaj stąd.
wtajemniczał w was. Poczekacie, bądźcie cierpliwi. Otóż mamy tutaj pancerz, oczywiście na razie podstawowy, to znaczy drugi już, bo już trochę przeszedłem, no ale myślę, że dalej z rozwojem wydarzeń będzie, będziemy mieli lepszy pancerz. Oczywiście Arcania Gothic cztery używa silnika graficznego o nazwie Vision Engine. Oczywiście opierany na grze na przykład The Settlers, Saven, Droga do Królestwa. Także, no ale ta gierka moim zdaniem, otóż moim skromnym zdaniem, nie różni się od tytułowej gry też firmy Jowut, Jowut, czy jak to się tam czyta, nie czepiajcie się, o nazwie Risen. Oczywiście wgrywałem pewne fiksy, które pomagają wydajnościowo i w ogóle, ale po prostu to nic nie pomaga. Otóż do mnie napisał jeden ziomek na gadu gadu, oczywiście z serwisu YouTube, i spytałem się go, czy mógłby mi pomóc w optymalizacji, znacznej optymalizacji tej gry. I oczywiście podał mi rozwiązanie, z tego mu bardzo dziękuję, bo jak widzicie, gra by chodziła jeszcze gorzej. Także wrogowie, mamy tutaj wrogów nie za bardzo trudnych, oczywiście gram na poziomie normalnym, to jest u mnie standard. No i z tego co wiem, oczywiście wrogowie tutaj nie będą nam sprawiać żadnego, otóż żadnego nie będą nam sprawiać problemu. Ale sami się przekonacie, zawsze można zginąć. Otóż mamy za zadanie, oczywiście jeszcze wspomnę, że pojawiają się w tej grze główni N P C, czyli Diego, Gorn, nie mam pojęcia, czy jest jeszcze Lee, jak graliście we wcześniejszej części Gotików, to będziecie wiedzieli, o kogo mi chodzi. Otóż Diego i Gorn są we, w każdej części Gothica, także producenci wtajemniczyli nas w ich zadania.
Mam za zadanie uwolnić, nie, zabić, przepraszam. O, tutaj mamy. Myślę, że znacznego problemu z nim nie będę miał. Otóż Arcania Gothic, czyli przerwę pomiędzy tą częścią a trzecią częścią. To jest pełna cztery lata, także... Ale myślałem, byłem bardzo ciekawy, czy Arcania Gothic będzie super grą, ale wspomnę, że trochę się zawiodłem na niej i myślę, że wy też. Wcześniej wspominałem, jest to mój dwusetny gameplay i w ogóle dziękuję wam za subskrypcję i w ogóle za oglądanie w ogóle moich filmików. Oczywiście sprawa konkursu będzie niedługo rozwiązana. Wszystkiego się dowiecie z czasem. Także subskrybujcie mnie, a będziecie więcej wiedzieć. Tuż dodam też, że dźwięk, system audio, oczywiście pełna polska wersja językowa. Kupiłem tą grę. Oczywiście. No i myślałem, że będzie lepsza, ale można powiedzieć, że zła nie jest. Ale na ten rok, na tyle czekania, fani powinni być bardziej ucieszeni. Widzicie klatkowanie. To jest właśnie ta fatalna optymalizacja. Grywalność jest super, system walk, ale optymalizacja jest, że tak brzydko powiem, do dupy.
Jestem pod wrażeniem.
Jeszcze wspomnę, że akcja toczy się dziesięć lat po zmierzchu, po zmierzchu bogów, czyli po oficjalnym dodatku do Gothica trójki.
w którym król, Loba, król Robert trzeci sprzeciwił się i toczy się taki spór między zbuntowanymi przeciw królowi. No jak widzimy, nasz tytułowy
O, nasz mały bohater, w czym mogę ci pomóc?
ziomek o imieniu Gorn, który występuje w
Muszę się widzieć z baronem.
Bez dwóch zdań.
każdej części Gothica.
Renwick na pewno z radością cię przyjmie. W końcu odnalazłeś Mermunda.
Także widzimy już go trochę
Uwolnił już Diega?
Przed momentem już z nim rozmawiałem.
producenci urozmaicili.
Jest z ciebie bardzo dumny.
Znaczy urozmaicili, mówię o jego budowie, o jego posturze, bo ten topór to w każdej części on ma.
Patrzcie no, wybawiciel Mermunda. Wiem, po co przyszedłeś, ale nie mogę robić wyjątków.
To, że wcześniej nie dla wtajemniczonych, wybawiciel Mermunda, czyli uratowałem takiego, można by powiedzieć, z ich ekipy
Trwa wojna.
Mam dokumenty, które ukradł Hertan.
strażnika.
Pokaż.
No i tutaj właśnie dzięki temu udało mi się dojść do tego Lorda Renwicka,
Hmm. Wyświadczyłeś, Stuark, doprawdy wielką przysługę. Może jednak zrobię wyjątek. Oto list do Giltora, kasztelana zamku Srebrowód oraz Glejt.
od którego dostanę glejt, ale to się dowiecie w następnych gameplayach z tej gry.
Dziękuję, baronie.
Co i jak, także
Żegnaj.
Zaczekaj! Nie mogę przecież wysłać do Giltora posłańca odzianego jak jakiś nędzarz.
no dobrze.
Kazałem dostarczyć dla ciebie kilka zbroi.
Dostaniemy jakąś porządną broń i zbroję.
Któraś powinna się nadać. I weź porządną tarczę. Hm.
Musiałem zabić Hertana.
Mój biedny, zagubiony brat.
Szczerość do bólu.
To straszne. A wszystko przez Ljuwen.
No to może wezmę sobie, hmm, to będzie dylemat. Stewardzka zbroja płytowa, myślę, że to będzie najlepsza. Tak, konkretna jest. Zaprezentuję wam, jak jeszcze ona leży. Zależy jak leży. Hehe. Tak. No i widzimy, nasz bohater wygląda bardzo stylowo i w ogóle. I aż będę kończył ten gameplay jubileuszowy dwusetny. Będę się żegnał z wami. Pozdrawiam was, mister Boruch.